Siema, siema. Jestem dzisiaj troszeczkę podekscytowany, bo otwieram właśnie, a w zasadzie będę otwierał mojego nowego laptopa. Także pomyślałem sobie, że podzielę się z wami tę chwil-, tą chwilą. I na dworze pada deszcz, więc mam nadzieję, że jeśli to słyszycie, to wam nie przeszkadza to. Obecnie używam MacBooka Pro z dwa tysiące dwunastego roku. Kupiłem go bardzo dawno temu. I on już tak ledwo domaga tutaj sobie. Bateria to już jest kompletnie słaba. W ogóle chodzi bardzo wolno i tak dalej. Także to jest MacBook Pro M cztery z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. szesnaście giga RAM i jest to podstawowa wersja. M cztery szesnaście giga RAM, dysk pięćset dwanaście i jestem naprawdę mega szczęśliwy. Nie mogę za bardzo mówić, bo mam na języku ranę i nie może się ona zagoić. Ale jestem naprawdę mega szczęśliwy, że mam go już. Sprawa jest taka, że ja na niego czekałem prawie tydzień. Zamawiałem go z X komu i w ogóle był moment, kiedy one były niedostępne i było podane, że najbliższa dostawa, że dostanę go trzynastego lutego, co było w ogóle dla mnie nową sytuacją, że na sprzęt trzeba tyle czekać. No ale nie zamawiałem go, poczekałem kilka dni. No i ostatecznie udało mi się go zamówić, nie wiem, chyba piątego albo szóstego stycznia z dostawą na trzynastego stycznia, ale udało się jeszcze szybciej. No bo tylko dostałem go dzisiaj w piątek, a miałem go dostać w poniedziałek. Także fajnie, to jest wers-, wersja, y, Gwiezdna Czerń. Ten mój poprzedni MacBook jest srebrny i pomyślałem sobie, że ta gwiezdna czerń wygląda dosyć fajnie, tym bardziej, że ona się mieni różnymi kolorami w zależności od tego, jak pada na, nie, na tego laptopa światło. Także spodobała mi się ta wersja kolorystyczna i też ją wziąłem. No dobra, to co? Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku.
Chcę tutaj też wytworzyć jak najwięcej dźwięków, jakby się udało, ale nie chcę upuścić kartonu. Ole. Tada! Ole, ojejku, jaki on jest mega leciutki w porównaniu do tego mojego starego MacBooka. W ogóle kwestia jest taka, że chciałem, na początku chciałem kupić MacBooka Air, bo jest jeszcze lepszy, lżejszy, lepszy, ale głupi jestem. Jest jeszcze lżejszy, ale problem z MacBookami Air jest taki, że one nie mają tych wejść, które mają MacBooki Pro. A MacBooki Pro tutaj mają wejście U S B, mają wejście H D M I, mają wejście na kartę i mają wejście chyba na słuchawki i, i jeszcze jakieś wejście mają, wydaje mi się. I właśnie zdecydowałem się na wersję Pro ze względu na te wejścia, bo chciałbym kiedyś robić A S M R gdzieś w terenie czy coś, gdzieś na wyjazdach, więc nie chciałem kupować jakichś dodatkowych znowu przejściówek, żebym musiał podłączać i pamiętać, żeby je zabrać. Więc tutaj mam wszystko pod ręką. Jedyne, co muszę dokupić, to Final Cut Pro na MacBooka. On jest chyba tam w okolicach tysiąca pięciuset złotych i będę miał spoko program do edytowania. Więc to jedynie jest to. Ojejku, jakie to jest piękne.
Patrzcie na to. I widzicie, w zależności od tego, jak pada światło, on jest jaśniejszy, bądź też naprawdę czarny. Oczywiście nie będę tutaj drapał go, bo muszę sobie jeszcze kupić etui w razie jak gdzieś będę go pakował do walizki, bo boję się, że on się zarysuje tutaj, ale z drugiej strony to jest narzędzie pracy i to nie jest tak, że ja będę go trzymał na, jak na wystawie i martwił się o każdą drobną, drobną ryskę, więc yy, spoko. O, pod spodem mamy wygrawerowane tutaj, nie wiem czy widzicie, o, MacBook Pro. Bardzo ładnie to wygląda. Jejku, to jest... Nie chcę się tutaj, wiadomo, nie chcę, nie chcę być tutaj fanboyem Apple'a, ale to jest naprawdę tak świetny laptop, pięknie zrobiony, że, że szok. O, i widzicie, tutaj z boku mamy wejście do ładowania MagSafe. Nie wiem, czy zobaczycie tak, bo tutaj bym musiał przybliżyć go jakoś chyba, ale nie wiem, zaraz zobaczymy. Nie chce mi złapać tutaj ostrości. Jest wejście do ładowania na MagSafe, co też jest naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem. Już nieraz uratowało mi to laptopa w, tutaj w tym, tego mojego starego laptopa. Z MagSafe. Co tu mamy? Wejście U S B, wejście na słuchawki, dwa wejścia U S B, wejście na słuchawki. Tutaj mamy H D M I, wejście na kartę właśnie z aparatu, jak nagrywam, wyciągam kartę, wkładam tutaj, nie muszę się bawić w żadne przejściówki. I coś tu jest jeszcze, kolejny chyba U S B. Tak, to ma chyba trzy wejścia U S B, jeśli dobrze pamiętam. Włączył się. To jest, ale to jest piękny kawałek technologii. Jest tutaj też Touch I D, także bardzo fajnie. O, mamy cześć, no siema, hello, ale do tego przejdziemy później. W zestawie mamy czarny kabel pod kolor komputera i właśnie jest on U S B C i MagSafe, także o, widzicie, ładny czarny kolor. Co jeszcze mamy?
Książeczka. Ciekawe, czy są naklejki. Chyba są. Wiem, że w telefonach przestali dawać naklejki. No tutaj mamy, o, mamy tak, wejście na kartę, właśnie to co mówiłem. Wejście na H D M I, mamy Thunderbolt cztery, czyli U S B C z tej jednej strony. Z drugiej strony mamy MagSafe'a, wejście na słuchawki i kolejne dwa porty U S B C. Także naprawdę fajne. Touch I D na odblokowywanie laptopa. Coś nowego, jak dla mnie. Tu kolejne książeczki, kolejne książeczki, kolejne książeczki. I to, to wszystko? Nie ma naklejek? To już nawet w MacBooku skąpią w naklejkach. Nie żeby mi zależało, ja nigdy nie zużyłem żadnych naklejek, które dostałem. Eee, więc no, no nic, to wszystko. I w kartoniku znajduje się jeszcze, troszeczkę jestem zawiedziony, powiem wam szczerze, bo znajduje się kostka do ładowania i jest ona biała.
Aby użyć polskiego jako języka głównego, naciśnij klawisz Return.
Ale się wystraszyłem. On. No, mamy, mamy kostkę do ładowania, która jest biała. Troszeczkę to nie współgra z czarnym laptopem i czarnym kablem, no ale to taka drobnostka oczywiście, co nie? Także yy, ciekawa rzecz, bo w tej mojej starej ładowarce, w kostce do ładowania w moim starym laptopie z dwa tysiące dwunastego roku, na kostce jest taki haczyk, który się otwiera. Znaczy teraz już nie mam go, bo mam chiński zamiennik ładowarki, bo moja stara już była polutowana, po, poobklejana i przestała działać, ale na oryginalnej kostce był taki haczyk tutaj i nigdy nie wiedziałem, do czego on służy, czy do zawieszenia tej kostki, czy coś. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi i wiecie, do czego on służył, to dajcie mi znać, bo ja naprawdę nigdy nie wiedziałem, do czego ten taki wysuwany haczyk służył. Tego tutaj nie ma. I to tyle. To wszystko, co jest w kartonie. Czy coś jeszcze by się przydało? Chyba nie. Myślę, że nic więcej by tutaj się nie przydało, więc wszystko jest to, co trzeba. Sam laptop jest naprawdę pięknie wygląda. Bardzo się cieszę, że zdecydowałem się na wersję czarną, bo powiem wam, że czytałem komentarze, opinie na Reddicie, gdzieś na forach i sprawdzałem, który kolor ludzie wybierają i dlaczego, i zdecydowana większość wybierała kolor srebrny i zdecydowana większość podawała argument za tym, że jest to, wydaje się, bardziej premium, że klawiatura czarna bardzo dobrze współgra ze srebrnym MacBookiem, no i że srebrny to wiadomo, że MacBook, bo czarny to wygląda jak jakiś tani laptop Della czy, czy Lenovo czy cokolwiek. I ten ostatni argument jest troszeczkę no, dziwny, bo w...
Wtedy widzisz, kto kupuje MacBooka tylko po to, żeby mieć MacBooka, a kto kupuje MacBooka, bo jest to naprawdę dobry komputer i szybki. Więc dla mnie kolor czarny to jest, to, to jest wygryw, to jest Sigma, to jest W w czacie i to jest naprawdę to. Więc jeżeli zastanawiacie się, jakiego MacBooka sobie kupić i może, może stoicie również przed wyborem, jeśli chodzi o, o kolor, to bierzcie czarny, bo jest on naprawdę przepiękny. A to, jak będzie wyglądał po jakimś czasie użytkowania, no wiadomo, że nie będzie on bez rys, nie? Mm, nie wiem, czy będą jakieś smugi po palcach zostawały, chociaż nie widzę, żeby coś tutaj zostawało, jak dotykam. Także no to jest narzędzie pracy i on ma prawo się zniszczyć, on ma prawo się porysować i ja na pewno nie będę, wiadomo, używał go tak, jakby to był obiekt w muzeum, ale równocześnie będę też dbał o to, żeby, wiecie, czyścić go i dbać o niego. Dlatego od razu zaraz wskoczę sobie do neta i zamówię sobie na niego pokrowiec. No bo jak go włożę gdzieś tak do walizki, no to gdzieś tam o, o klamrę od paska czy o cokolwiek zahaczyć może i jakąś ryskę tutaj zrobić. Więc yy, no cóż mogę więcej powiedzieć. Jestem mega szczęśliwy, że w końcu mogę zmienić sobie laptopa na, na lepszego. No i nie wiem, ile mam tego starego laptopa. Ja go mam chyba już, kurczę, no nie wiem, z osiem lat, coś takiego. Więc ten jest jeszcze lepszy, szybszy, więc na pewno mi posłuży zdecydowanie dłużej. No i co? I to tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i życzę Wam spokojnej, miłej nocy. I do zobaczenia w kolejnym moim filmie. Będzie to bardzo ciekawy film, także zachęcam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału. I to chyba wszystko. Tak sobie zastanawiam się, czy coś mi się przypomni o czymś, czy nie, ale chyba nie. To chyba wszystko. Także dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłych snów, dobranoc i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym moim filmie. Cześć!